Witajcie na kolejnych mrożących krew w żyłach historiach. Jak zawsze zachęcam Was do subskrybowania kanału i wyrażania swoich opinii w komentarzach. Zachęcam również do słuchania na Spotify i obserwowaniu kanału Mrożące Krew. Dziś przedstawię historię seryjnego mordercy, który przez kilkanaście lat grasował na terenie Rosji. Zgodnie z waszymi postulatami dzisiejszą historię będę chciał przekazać w dość szczegółowy sposób. Również zmieni się nieco forma przekazu. Zaprosiłem gościa z innego kanału do współpracy. Chciałbym, byście wyrazili swoje zdanie na temat tej formy. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej odcinków tego typu. Ale przejdźmy już do dzisiejszej historii. Angarsk to jedno z syberyjskich miast. Mieszka w nim około 250 tysięcy mieszkańców. Swoją nazwę zaczerpnęło z rzeki Angara, która niedaleko wpada do Bajkału. W połowie lat 90. zaczęto tu regularnie znajdować zwłoki kobiet. W sumie było ich kilkadziesiąt. Najmłodsza miała 16, najstarsza 38 lat. Większość ciał znaleziono w lesie, który przecina najdłuższa i najstarsza ulica w mieście, zwana Moskiewskim Traktem. Sprawcę tych zbrodni nazywano maniakiem z Angarska. Pierwsza ofiara zginęła od ciosów butelką w głowę. Był rok 1992. Potem umierały kolejne kobiety. W ciągu kilku lat naliczono ich przeszło 20. Zabójca był coraz okrutniejszy w swoich poczynaniach. Próbując odnaleźć sprawcę tych mordów, przesłuchano dziesiątki podejrzanych. Wśród nich znaleźli się nawet policjanci. W różnych okresach postawiono zarzuty trzem mężczyznom. Jeden z nich stanął przed sądem, jednak finalnie zarzut zabójstwa został odsunięty. W toku śledztwa popełniono wiele błędów. Nie łączono tych morderstw w całość. Przypisywano im różnych sprawców. Szukano winnych za wszelką cenę. Nie cofano się przed niczym. Śledczy przemocą próbowali wymusić przyznanie się do winy. Kobiety ginęły, a organy ścigania nie zbliżały się do schwytania sprawcy tych makabrycznych mordów. Ten marazm został dopiero przerwany po artykule w jednej z gazet. Dziennikarz wysunął teorię o grasującym od dłuższego czasu seryjnym mordercy. Obwiniał w tym artykule śledczych o opieszałość w działaniach. Rozgłos, jaki wywołał ów artykuł, wzbudził zainteresowanie prokuratury generalnej. Powołana została specjalna grupa operacyjno-śledcza, która szybko połączyła 24 zabójstwa w jedną sprawę. Prasa nadała sprawcy przydomek Wilkołak. Sprawa ruszyła z miejsca.
U trzech ofiar, kobiet zamordowanych w 1997 roku, znaleziono te same ślady spermy. Dzięki temu ustalono grupę krwi sprawcy, bo okazało się, że cierpi on na hematospermię. Oznacza to, że w nasieniu obecna jest krew. Później ustalono na podstawie śladów opon, że zabójca porusza się samochodem marki Niwa. Udało się w jakimś stopniu zawęzić grupę podejrzanych, jednak nadal był to krąg kilku tysięcy mężczyzn. Niestety morderca nadal pozostawał nieuchwytny. Śledczy musieli liczyć na jego błąd. Kolejne kobiety ginęły, a policja wciąż pozostawała bezradna. W końcu po kilku latach chodzenia po omacku pojawiło się światło w tunelu. 28 stycznia 1998 roku w lesie została odnaleziona na wpół żywa dziewczyna. Była to Swietłana. Wracała nocą do domu na pieszo, ponieważ spóźniła się na ostatni autobus.
Normalnie nie skorzystałabym z propozycji podwiezienia przez obcego mężczyznę. Jednak ten facet miał w sobie coś, co wzbudzało zaufanie. A poza tym zobaczyłam, że nosi mundur, więc stwierdziłam, że nie grozi mi żadna krzywda. Było późno, a ja byłam zmęczona. Postanowiłam ten jeden raz zdecydować się na podwózkę.
Jednak mężczyzna, zamiast podwieźć dziewczynę do domu, skręcił do lasu. Tam obuchem siekiery ogłuszył swoją ofiarę, a potem brutalnie zgwałcił. Był przekonany, że dziewczyna nie żyje. Tym razem się pomylił. Zeznania Swietłany rzuciły nowe światło na sprawę. Najprawdopodobniej maniak z Angarska pracuje w służbach mundurowych. W ten sposób udało się zawęzić krąg podejrzanych do 254 osób. Po analizie ruchu milicyjnych pojazdów szybko ustalono, że mógł nim podróżować sierżant Popkow. Przełożonym oświadczył, że w tym czasie przebywał w domu. Jego alibi potwierdziła małżonka.
Mąż przez cały czas był ze mną w domu. Nie wiem, w co go próbujecie wkręcić, ale z całą pewnością nie jest osobą, której szukacie.
Przełożeni ochoczo wykluczyli go z grona podejrzanych, unikając tym samym powstania skazy na wizerunku milicji. Niedwuznacznie zasugerowali prokuratorowi, by gdzie indziej szukał sprawcy i nie próbował szkalować Bogu ducha winnego funkcjonariusza. W październiku 1998 roku morderca zabił dwie dziewczyny. Wracały one pieszo do domu po koncercie lokalnej grupy rockowej. Było zimno. Kobiety wstąpiły do drink baru na kilka kieliszków. Mocniej zaszumiało im w głowach, gdy wyszły na ulicę. Akurat podjechał jakiś samochód. Kierowca w milicyjnym mundurze zaproponował, że podwiezie je do domu. Wsiadły i jednocześnie podpisały na siebie wyrok śmierci. Postanowiłem je ukarać za lekkomyślne zachowanie. Zatrzymałem samochód na peryferiach miasta.
Wyciągnąłem pierwszą z nich na zewnątrz. Przyłożyłem nóż do gardła i z całej siły przeciągnąłem po skórze. Druga wyskoczyła tylnymi drzwiami. Próbowała uciekać, ale nie miała szans. Ona również zginęła od kilku ciosów tym samym nożem. W ten sposób o tej sytuacji opowiadał sprawca kilkanaście lat później. Było to tylko jedno z kilku podwójnych morderstw Wilkołaka. Rok później, w czerwcu 2000 roku, angarski maniak popełnił trzecie podwójne morderstwo. Ofiarami były dwie młode ekspedientki z domu towarowego Wiosna. Pierwsza z ofiar dostała 18 ciosów śrubokrętem w głowę. Na ciele drugiej ujawniono ich aż 70. Niebawem sprawca wrócił na miejsce zabójstwa dwóch kobiet, ponieważ uzmysłowił sobie, że zgubił tam swój identyfikator służbowy. Następnego dnia pojechał tam szukać odznaki. Był zszokowany faktem, że jedna z ofiar nadal oddycha. Wtedy dobił ją łopatą, którą miał w bagażniku samochodu. Być może, gdyby nie wrócił, ktoś odnalazłby kobietę i udałoby się zatrzymać tę spiralę śmierci w Angarsku. W marcu 2012 roku na posterunku pojawił się niejaki Michaił Popkow, były milicjant. Bardzo spokojny, nie wzbudzał żadnych podejrzeń. Kilka miesięcy później przyszły wyniki. Nie było wątpliwości. Materiał genetyczny znaleziony na ciałach niektórych ofiar należy do Popkowa. 23 czerwca 2012 roku maniak z Angarska został zatrzymany w przedziale pociągu jadącego do Władywostoku. Całe zatrzymanie było misternie przygotowane. Zatrzymany nie stawiał oporu przy aresztowaniu. Już po pierwszym przesłuchaniu stwierdził, że będzie współpracował z policją i opowie o swojej działalności. Nie chciał utrudniać dochodzenia. Przynajmniej tak wydawało się na początku. Podczas pierwszego przesłuchania bezpośrednio po zatrzymaniu był bardzo pewny siebie. Powiedział, że policjanci nigdy by go nie zatrzymali, gdyby nie postęp techniki. A co za tym idzie, rozwój badań DNA. Dodał też: teraz są takie nowoczesne technologie, że byłem bez szans. Gdyby nie ta nowoczesna technika, na pewno nie siedziałbym dzisiaj w areszcie. Zapytany o motywy swojego postępowania, odpowiedział w następujący sposób. Chciałem oczyścić miasto z prostytutek, które je opanowały. Ofiarami były kobiety, które wieczorem samotnie przechadzały się po mieście w poszukiwaniu przygód. Powinny siedzieć w domu z mężem i z dziećmi. Musiałem je ukarać. Poniosły zasłużoną karę za własną niefrasobliwość. Nie bały się rozmawiać z obcym mężczyzną. Wsiadały do jego samochodu, korzystając z zaproszenia do zabawy. Doskonale zdawały sobie sprawę z intencji, które mną kierowały. Nie wzbraniały się, kiedy częstowałem je alkoholem i później, gdy proponowałem wspólny seks. To było negatywne zachowanie. Miałem ochotę je za to ukarać.
Przyjrzyjmy się postaci Michaiła Popkowa. Urodził się on w 1964 roku. W rodzinnym mieście ukończył szkołę podstawową, potem średnią. Był doskonałym uczniem. Jego ojciec był grabarzem na miejscowym cmentarzu. Jako nastolatek często pomagał w kopaniu grobów, sprzątaniu cmentarza, a nawet przy szykowaniu ciał nieboszczyków przed wystawieniem ich w trumnach. W Angarsku mieszkał z matką, żoną i córką. Był pracowity. Miał manię na punkcie czystości. Jego pasją były japońskie auta. Nawet nadano mu pseudonim Misza Subaru. Dopiero podczas śledztwa zaczęły wychodzić na jaw fakty rzucające cień na osobę Michaiła Popkowa. Którejś nocy zdarzyło mu się nagle bez żadnego powodu wyskoczyć na ulicę i wystrzelić w górę całą serię z pistoletu maszynowego. Jego przełożeni po tym wyskoku nie wyciągnęli wobec niego żadnych konsekwencji. Bardzo podobał się kobietom. Płeć piękna wręcz do niego lgnęła. Nic dziwnego. Milicjant, przystojny, wysportowany, trzeźwy i z poczuciem humoru. Wiedział, jak oczarować kobiety. Nigdy nie przychodził z pustymi rękoma. A to dobre ciasto, a to wino. Mundur i policyjne auto ułatwiały mu zadanie jeszcze bardziej, ponieważ wzbudzały zaufanie u kobiet. Mordować zaczął w 1992 roku. Jak sam mówi, impulsem była zdrada, jakiej dopuściła się jego żona. Pewnego razu po powrocie ze służby w koszu na śmieci zastał dwie zużyte prezerwatywy. Chcąc jak najlepiej dla swojej córki, postanowił pozostać w związku z żoną. Od tego momentu zaczął się jego morderczy maraton. Postanowił zabijać wszystkie kobiety, które uznawał za rozwiązłe. Jak później tłumaczył, nie zabijał wszystkich kobiet, które wsiadały z nim do auta. Natomiast jeżeli zauważył, że jego rozmówczyni podtrzymywała rozmowę, uznał ją za rozwiązłą, co w jego rozumieniu kwalifikowało ją do ukarania. Jeżeli kobieta wyraźnie miała ochotę na flirt i zgadzała się na taką propozycję, podpisywała na siebie wyrok. Najczęściej zajeżdżali do sklepu, Popkow kupował wódkę, a potem jechali gdzieś na łono natury. Potem było picie, seks, a po tym wszystkim sprawca dawał upust swoim frustracjom, mordując z zimną krwią. Z premedytacją mordował przy użyciu różnych narzędzi. Jako policjant wiedział, że tym samym śledczy nie będą łączyli zabójstw z jednym sprawcą. Gdy zabójstwa zaczęto łączyć w serię, Popkow okrężną drogą próbował dołączyć do sztabu operacyjnego.
Zaraz potem zdarzyło się coś, co poważnie utrudniło dalsze zabijanie. Podczas służby na komisariacie Popkow pobił zatrzymanego. Wybuchł skandal. Przełożeni zasugerowali więc młodemu milicjantowi odejście ze służby. W konsekwencji odszedł na emeryturę, a sprawę pobicia jak zwykle zamieciono pod dywan. Gdy został zatrzymany jako podejrzany o serię morderstw, nie od razu przyznawał się do wszystkich zbrodni, jakie mu zarzucano. Przeciągał śledztwo jak tylko się dało. Podawał takie szczegóły, że nie było wątpliwości co do jego winy. Podwójnego zabójstwa dokonał aż 5 razy. 10 kobiet było uważanych za zaginione, dopóki do ich zamordowania nie przyznał się Popkow. Pokazywał miejsca, gdzie ukrywał zwłoki. Tylko raz ofiarą wilkołaka padła kobieta, która była trzeźwa. Jechała ona na dworzec przywitać przyjeżdżającą w gości matkę. Postanowił zatem ją tam zawieźć. Jednak kobieta nigdy nie trafiła na miejsce. Popkow zgwałcił ją i zamordował. Popkow zamordował nawet swoją sąsiadkę, przyjaciółkę córki, 16-letnią Wierę. W wyniku procesu, który odbył się w styczniu 2015 roku, został uznany za winnego zamordowania 22 kobiet. Skazany został na dożywocie. Natychmiast po usłyszeniu wyroku zaczął przyznawać się do kolejnych zabójstw. Nowe sprawy, nowe przesłuchania, żmudna weryfikacja zeznań. Popkow znów kradł drogocenny czas. Wszak areszt śledczy to prawdziwy kurort w porównaniu z kolonią karną, która wciąż na niego czekała. Śledztwo się toczyło, a areszt wciąż był przedłużany. Wreszcie 10 stycznia 2018 roku Popkow po raz kolejny stanął przed sądem. Został oskarżony o zamordowanie kolejnych 59 kobiet. W sumie było ich już 81, a to może nie być koniec. Wszystkie mordy miały miejsce na terenie obwodu irkuckiego, ostatni w 2010 roku. Michaił Popkow twierdzi, że przestał zabijać, bo czuł, że zacieśnia się wokół niego pierścień śledztwa. Ale nie wszyscy mu wierzą, że faktycznie powstrzymał swoje żądze. Wiemy przecież, że seryjny morderca nie przestaje od tak zabijać. Maniak z Angarska zaproponował śledczym pewien układ. Jeżeli przeniosą go do więzienia w rodzinnym Irkucku, to pomoże im rozwiązać zagadkę innych morderstw, które popełniono w latach 90. w regionie, w którym mieszkał. Jak poinformowała gazeta The Siberian Times, wilkołak postawił na swoim. Śledczy uważają, że mógł zabić nawet 200 kobiet. Jest to prawdopodobne, zwłaszcza że Popkow powtarzał w swoich zeznaniach, że ofiar nie liczył, a było ich bardzo wiele.
Rodzina nie mogła uwierzyć w to, że Michaił dopuścił się zbrodni, o które został oskarżony. Przez tyle lat nikt nie podejrzewał, że mężczyzna, który był opiekuńczym ojcem i mężem, mógł dopuścić się tylu morderstw. Jak już wcześniej wspominałem, żona nawet podawała policji fałszywe alibi, bez cienia wątpliwości wykluczając go z grona podejrzanych na jednym z etapów śledztwa. Pewnie do końca życia będzie musiała żyć ze świadomością, że gdyby wtedy zachowała się inaczej, to wiele ludzkich istnień można było ocalić, a niewinne kobiety żyłyby do dziś. Chociaż mimo zatwierdzonych wyroków nadal w głębi serca wierzy, że jej mąż jest niewinny.
Jesteśmy małżeństwem od 28 lat. Gdybym podejrzewała coś złego, oczywiście, żebym się z nim rozwiodła. Wspieram go i wierzę mu. Gdyby został zwolniony w tej chwili, nie powiedziałabym złego słowa i nadal żylibyśmy razem. Kocham go. Nigdy mnie nie skrzywdził. Czuję się z nim bezpieczna.
Podobnie wypowiada się córka wilkołaka, Ekaterina.
Nigdy nie widziałam u niego żadnych siniaków czy skaleczeń. Trudno mi uwierzyć, że ofiary nigdy nie walczyły i nie zostawiły na nim śladów walki. Nigdy też nie używał przemocy względem mnie czy matki.
Będąc w ciąży, w jednym z wywiadów telewizyjnych powiedziała.
Będę chciała, by psychiatrzy zbadali, czy jest szansa, że mój syn odziedziczy geny po dziadku i w nim również w przyszłości obudzi się chęć zabijania.
Dodała też:
Chcę spojrzeć mu w oczy i zrozumieć, czy naprawdę mógłby być tym zabójcą.
w czasie pandemii koronawirusa Popkow zajmuje się szyciem maseczek w kolonii karnej w Mordowii. Ile zabójstw dopuścił się maniak z Angarska? Pewnie nie dowiemy się tego nigdy, ale z pewnością będzie wyjawiał kolejne makabryczne zbrodnie, by przedłużyć toczące się w jego sprawie śledztwo. Co wy sądzicie o tej historii? Czy waszym zdaniem możliwe jest, że Michaił Popkow dopuścił się nawet 200 zabójstw? Czy waszym zdaniem można było uniknąć śmierci wielu kobiet, gdyby tylko zajęto się sprawą w odpowiedni sposób? Dajcie znać w komentarzach. I to już wszystkie informacje, jakie chciałem wam dziś przekazać odnośnie maniaka z Angarska. Słucham waszych sugestii i wiem, że wolicie historie, w których bardziej zgłębiam się w szczegóły, więc mam nadzieję, że dziś podołałem waszym oczekiwaniom. Zanim zacząłem nagrywać, sądziłem, że całość zajmie trochę więcej minut, ale mam nadzieję, że nie zawiodłem was. Z każdym kolejnym odcinkiem postaram się wydłużać o tych kilka minutek. Jak na pewno zauważyliście, dzisiejszy odcinek różnił się nieco od dotychczasowych. Gościnny udział w opowiadaniu historii wzięła Asia z podcastu Mystery Cabin, który wam oczywiście polecam. Jest to prężnie rozwijający się kanał, na którym możecie posłuchać ciekawych historii, których do tej pory na YouTubie polskim mogliście nie usłyszeć. Pełen profesjonalizm, ciekawe historie opowiedziane w interesujący sposób. Więcej nie będę wam mówił. Wejdźcie i sprawdźcie sami. A ja dziś żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku w następny czwartek.